Hej wszystkim, to Armed dwa tysiące dwanaście i zapraszam do kolejnego odcinka serii Stronghold Crusader. Jest to siódma misja, przełamane oblężenie, tak więc zaczynajmy.
Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust szczura, lecz przybył wódz sprawy, zgniótł niegodziwości, a deszcz strzał niebo zaćmił niczym chmura. Pośród wojów trwoga jak fala wzrastała, śmierć na polu bitwy swe żniwo zbierała. Szczura, tak to szczura, bliski jest już koniec. Na kolanach klęknął, w prośbie składa dłonie.
Aha.
Bardowie w całym kraju czynili co mogli, aby podkopać autorytet szczura. Tymczasem, gdy sądy lorda Wełnowora okazały się mylne, ser Długoręka objął przywództwo. Wkrótce dotarły do ciebie wieści, że lord Manikin, znany ze swej chwiejnej postawy, odważył się chwycić za broń przeciw wrogom i stanął z tobą w jednym szeregu.
Tepuce, musisz się zająć lordem Manikinem. Jeśli jeden możny powstaje przeciwko nam, za chwilę uczynią to pozostali.
No cóż, e, najpierw muszę odzyskać swoje ziemię i... Mhm, nie mam dość wojsk, więc... E, czekam na posiłki od... E...
Dosyć! Zaatakuj natychmiast ziemię lorda Manikina, albo zawiśniesz na sznurze, szczurze!
W uznaniu twoich zasług mianuję cię wodzem wszystkich wojsk rebelianckich. Zapracowałeś na ten zaszczyt. Twoim pierwszym zadaniem będzie pospieszyć z pomocą lordowi Manikinowi, gdyż wrogie wojska oblegają jego zamek. Lord Manikin został zaatakowany. Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga. Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ciemięzcom.
Mhm.
O! Okej, dobra.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Już wyruszamy. Dokąd idziemy?
Wyruszamy! Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jak widzicie, mamy tu już
Potrzeba nam, potrzeba nam nowych rekrutów,
Znikajcie stąd.
nowe oddziały włóczników.
ser. Potrzeba nam broni, ser.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Dobre. Nie wiedziałem, że włócznicy mogą
Popychać ich szybciej.
zbić drabiniarzy.
Zawsze. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dokąd tym razem? Wróg przerwał nasze mury.
To nie będzie takie proste. Okazja. Nie ma sprawy.
Powinno udać mi się wybronić, prawda? Bez problemu nawet.
No to yy, w drogę.
Dobra.
Odparliśmy ataki wroga.
Jak właśnie widzicie, udało nam się wybronić. Naszym celem jest pełna obrona.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie można. O!
Będzie brakowało mi przez chwilę drewna, kamienia, prawda, ale... Czemu to wyburzam? Ponieważ jest mi to kompletnie aktualnie niepotrzebne. Zawsze odzyskam trochę drewna. Nie będę się w to bawił. Nie wiadomo co robił. Zaraz chyba zaatakuję kolejny oddział szczura.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Domyślam się tego. A więc uruchomię drugi oddział włóczników, prawda?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Rozpocznę produkcję, że tak powiem. Raz, dwa, trzy. Tak więc tak. Kamień będą nosić, pszenicę mam, drewno mam. Została już tylko obrona, jak największa obrona.
Możesz na nas liczyć.
Tu jak widzicie mam sześciu.
Mój łuk będzie ci służył, mój panie.
Wież chyba mogę tylko właśnie wieże drewniane. <clears throat> Co dużo mi nie daje, szczerze powiedziawszy. Więc zostało mi już tylko czekać na kamień, drewno.
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek. Potrzeba drewna.
Oczywiście.
Czyli żółte odpada, przez to nie mogę całkowicie
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
mm, produkować.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Jakieś polecenia?
Tak, mój władco.
Dobra, ile ja mam kasy?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne, panie.
Stan skarbca bez zmian.
Dam małe podatki w tym czasie. Poszerzę mury o jeden. Dodam jeszcze to. <clears throat> Żeby mieć lepszą, prawda, obronę.
Możesz na nas liczyć.
Z drewnem już ludzie idą, więc tak. Łuk i łuk.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Jak widzicie, drewno już noszą, wszystko już powolutku. Powolutku do przodu.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Armia się powoli będzie robiła.
Zawsze go...
Już pół czasu minęło.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Co za tym idzie, będę mógł mieć małe problemy w przyszłości. W przyszłości znaczy już niedługo. Yy, jeden... O, tak.
To znowu ty? Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy? Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze.
Jak widzicie, tu mamy smołę, którą bym z chęcią wykorzystał, gdybym miał takie możliwości. No, ale niestety nie mam.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Możesz na nas liczyć. Dokąd tym razem?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Potrzeba drewna.
Nie mam drewna nawet.
Wojska szczura atakują.
Najbardziej boli mnie to.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Stawa obronna.
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
O, idealnie.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Możesz na nas liczyć.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Ma sprzęt oblężniczy, co mnie bardzo martwi. No ale mówi się trudno.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Możesz na nas liczyć. Znikajcie. Dokąd idziemy? Już wyruszamy. Dokąd z tymi drabinami?
Łucznicy w gotowości.
Precz stąd!
Dobra, drabiniarzy zabiję.
Dokąd tym razem?
Zabiłem wszystkich chyba.
No to yy, w drogę.
Więc wszystkie oddziały mogą się cofnąć teraz.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Agresywność.
Tak?
O, o, co ty mnie tak bombardujesz kamieniami? Spokojnie.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Nie, dobra, nie ma sensu.
Czekamy na rozkazy. Serwować strzały.
Zabić jak najwięcej włóczników.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Tak?
Dokąd możesz na nas liczyć?
Łucznicy w gotowości.
Dobra, to już po wieży. Nic już z tym nie zrobię.
Dokąd tym razem?
Wróg przerwał nasze mury.
O?
Cofamy, niech łucznicy też trochę pomogą i do boju.
Bez.
Wróg został pokonany.
Dobra, udało się. Ledwo co,
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
ale udało się. Jak widzicie, żarełka nie mam.
Twoja popularność spada.
Przez ten podatek.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Teraz trzeba mury odbudować. To również będzie kosztowne. Aj, sknociłem. Dobra. Nie wiem, czemu muzyczka mi się wyłączyła.
Czekamy. Trzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Mój łuk będzie ci służył.
Ale jest dobrze, dobra. Mam pięćset trzydzieści pięć kasy. Żarcie już jest.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Cieszy mnie to bardzo. Panowie, potrzebuję więcej kamienia oraz więcej ludzi do walki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak więc raz,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
dwa. Kasę posiadam.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Mój panie.
Jak widzicie, to będzie ostatnia walka, jestem dalej bez armii.
Zapasy w spichlerzu są bardzo... Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
O!
Jak mi wyskoczy z nie wiadomo jaką armią, to będzie załamująca wiadomość dla mnie. Ile brama kosztuje? dziesięć.
Za mało kamienia, mój panie.
Dużo. Jakby nie patrzeć, dużo. Nie wiem, po co mi ten kamień. Znaczy te drewno tutaj.
Wiadomość od szczura. Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Czekamy na rozkazy.
O, dobra. Już jakoś zaczyna jakoś to wyglądać, prawda?
Wojska szczura atakują.
Teraz?
No to yy, w drogę.
Super, jestem bez armii.
Dokąd zawsze gotowi.
Wiecie co? Zrobię to troszeczkę inaczej.
Czekamy na rozkazy. Trzeba nam broni, ser. Ruszamy natychmiast.
A nie, dobrze, nie potrzebuję tego.
Możesz na nas liczyć.
O.
Dokąd tym razem?
Dziwny sposób.
O,
<laughs> Ale może coś da.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Boję się, mój panie.
Jak to mniej więcej tutaj wygląda?
Mój łuk będzie ci służył.
Mam małe armie.
powiedz tylko, co mamy zrobić.
Prosta sprawa.
Możesz na nas liczyć.
Panie.
Czy on mi właśnie niszczy domki? Dobra, zobaczymy. Po, po, chyba się wybronię nawet bez problemu. Chociaż może i nie.
Czekamy na rozkazy.
Nie, dobra, wybronię się. Dobra. Dobry pomysł z takim otoczeniem.
Jesteśmy zgubieni.
Tak? Łucznicy w gotowości.
O, dokąd powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dokąd? Mój łuk będzie ci służył. Jakieś polecenia? Odszukać cel. Ludzie opuszczamy na rozkazy. Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wróg przerwał nasze mury.
Wiem, że przerwał nasze mury, o to mi chodziło. Żeby się w końcu ruszyły jego jednostki.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
No, tak więc właśnie tym sposobem udało mi się wybronić, co chyba owocuje nawet zwycięstwem w misji. Albo i nie. Wymienię wszystkich wrogów.
Wiadomość od szczura. Znów to samo.
A.
Nie do wiary, po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska? Jesteśmy zwycięzcami.
Sprytem! pięćdziesiąt procent straconych jednostek. Wow.
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem twoich osiągnięć militarnych. Sam często myślałem o tym, żeby rozprawić się z tym żałosnym szczurkiem. Jestem pewien, że możemy dojść do porozumienia, które przyniesie korzyści obu stronom.
Tak więc tym właśnie sposobem podbiłem kolejne hrabstwo. Jak widzicie, zostały już tylko dwa hrabstwa szczura. Więc ja kończę ten odcinek. Na razie.